Siema ekipo, dzisiaj była ankieta, czy ciastka dla zarządu lecą też dla pracowników. W ankiecie było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, dlatego dostosowaliśmy się do waszych próśb, dużo też dostaliśmy wiadomości, dlatego od dziś wprowadzamy kartki dla naszych pracowników. Raz w tygodniu każda osoba dostaje kartki, mamy nawet trzy, dwa ciastka do zgarnięcia. Trzeba być ostrożnym, dużo nie ma, tak? Zarząd swoje też musi pochłonąć, ale proszę, zobaczcie.
Mm.
Także idziemy z kartkami, z ciastkami do chłopaków, zobaczymy ich reakcję. Hej! Jest po godzinie szesnastej, wszyscy już wyszli, został Dawid, jeden z najważniejszych członków naszej ekipy. Zostaje po godzinach. Dawid, yy, słuchaj, ciastka wprowadziliśmy dla was.
O!
Proszę, możesz yy, wziąć sobie jedno.
Ale że za darmo?
Yy, nie, tutaj masz kartki na ciastka. Ale za to, że tak często występujesz, zostałeś po godzinach, możesz jedno sobie bez kartek wziąć. Tylko zapisz mi, że wziąłeś jedno bez kartek. Także widzicie, rozwijamy się, premiujemy wszystko. Yy, także co? Yy, czekamy na wiadomość.